Muszę Państwu powiedzieć, rozmawiałem z Państwem tutaj, z osobami, które dzisiaj się nie wypowiadały, są na tej sali, którzy byli radnymi w tamtych latach, jak ja to mówię, historycznych akurat, jak żeście to Państwo podejmowali tą uchwałę. I pytałem te osoby, mówię, panie radny, a dlaczego żeście zapomnieli o tym, o tym, o tym? Uzyskiwałem odpowiedzi, a bo to było szybko robione, to było tak przepychane i tym podobne rzeczy, żeśmy tego nie analizowali, natomiast ma pan rację. Dlatego, dlatego po prostu wyraziłem się tak, a nie inaczej. Jeżeli by ten projekt był dobrze przygotowany, nic bym nie powiedział. Natomiast jeżeli on ma tyle ułomności akurat tutaj, w tym zapisie, nie mam innego określenia, jak powiedzieć, że w tamtych latach niestety, ale był przygotowany bubel.